Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z najnowszą gazetką Lidla. Gazetka ta będzie nas obowiązywała od ósmego września aż do trzynastego września. Także zapraszam Was na szybki przegląd aktualności, nowości i promocji z kategorii Parkside. Już tutaj na pierwszej stronie mamy dwa przedmioty do kupienia. Po pierwsze są to automatyczne szczypce do ściągania izolacji i zaciskania z zestawem końcówek i tulei dwieście trzydzieści jeden elementów za pięćdziesiąt złotych. Więcej informacji na stronie trzydziestej czwartej, także do tego wrócimy. A z prawej strony dalmierz laserowy do pięćdziesięciu metrów i również tutaj mamy więcej informacji na stronie trzydziestej szóstej. Taki dalmierz za osiem dyszek. Także lecimy już dalej. I tak. Ok, mamy to. Zobaczcie, jaki fajny czoperek. Niby na silnik spalinowy, a jednak akumulatory posiada w sobie raz, dwa i to aż trzy. No dobra, ale to wiadomo, jest to e, nasz Arni, więc dla niego wszystko jest możliwe. Ok, wracając do tematu. Dalmierz laserowy, pięćdziesiąt metrów, tak jak już wspomniałem, w zestawie z torbą do przechowywania oraz bateriami A A A, dwa razy półtora wolta, dokładność pomiaru plus minus półtora milimetra za osiemdziesiąt złotych do dokładnego określenia odległości, powierzchni i objętości. Wyświetlacz L C D z oświetleniem tła i wskaźnikiem stanu baterii, zintegrowana poziomica, a pod spodem wielofunkcyjny detektor lub higrometr, bateria w zestawie za trzydzieści złotych, trzy lata gwarancji. Oczywiście ten dalmierz laserowy również posiada trzy lata gwarancji. Co do detektora, yy, trzy regulowane poziomy czułości do wykrywania przewodów pod napięciem ze wskaźnikiem ostrzegawczym prądu. Do pomiaru wilgotności ścian, paneli, materiałów budowlanych lub drewna opałowego. Nie korzystałem nigdy z tego urządzenia. Następnie to jest ten sam dalmierz, czy to jest jakiś inny? Poczekajcie. Ten sam. To nie wiem, czemu jest dwa razy. Zobaczmy. osiemdziesiąt złotych. Wyświetlacz L C D, zintegrowana poziomnica. Tak, to jest ten sam.
Czyli tak, mamy do wyboru opcję, że mierzymy tutaj od krawędzi dolnej dalmierza. Tak jak widzimy, tutaj pokazuję na wyświetlaczu. Wiem, że możemy zmienić, że... Bo posiadam taki dalmierz, nie identyczny, bo to pewnie jest inny model, mój już jest trochę stary. Yy, na pewno można zmienić wiązkę, że zaczyna mierzyć od początku dalmierza, to jest druga opcja. I z tego co kojarzę, była jeszcze trzecia, ale już nie pamiętam jak. Ok, następnie mamy szczypce zaciskowe do kabli. W zestawie między innymi zaciskarka, kabel płaski i łączniki wtykowe płaskie. osiemdziesiąt złotych za taki zestaw. Szczypce posiadają ręczne ustawienie zacisku, szczęk za pomocą pokrętła. Fajny zestawik do majsterkowania dla elektroników. Następnie akcesoria warsztatowe, często pojawiające się. dwadzieścia złotych za takie pudełeczko. Do wyboru zestaw bezpieczników samochodowych, złączek termokłótliwych, tulejek na końce drutu, zacisków krokodylkowych, zacisków do kabli lub rzepów lub zestaw do szybkiego okablowania. Następnie wkrętek z grzechotką z bitami sto piętnaście elementów za trzydzieści złotych, gniazdo sześciokątne jedna czwarta cala, sześć przecinek trzy milimetra. Taki zestawik posiadam. Ogólnie fajna opcja, bo jest to śrubokręt typu, czy tam wkrętak właśnie typu grzechotka. To znaczy raz przyłożymy do wkręconego materiału, przykładowo wkręta do drzewa, przykładowo mówię, i nie musimy go odrywać tak jak w przypadku zwykłego śrubokręta, tylko trzymamy i pokręcamy nadgarstkiem i wkręt się wkręca. Także no ciekawa opcja. Z prawej strony zestaw wierteł piętnaście elementów lub bitów trzydzieści siedem elementów. Do wyboru zestaw wierteł do kamienia, drewna lub metalu. Cztery zestawy do wyboru takich wierteł mamy i każdy za dwadzieścia złotych. Pod spodem taśma izolacyjna sześciopak do izolowania i naprawiania kabli elektrycznych. cztery złote za taki sześciopak i wychodzi sześćdziesiąt sześć groszy za sztukę, czyli śmieszne pieniądze, półtora centymetra na osiem metrów długości. Więc to jest standardowy wymiar taśmy, bo są wiadomo jeszcze węższe, są szersze. Następnie mamy za trzynaście złotych olej smarujący lub wielofunkcyjny w sprayu trzysta mililitrów. Do wyboru olej wielofunkcyjny do wiercenia i cięcia, silikonowy lub P T F E oraz smol grafitowy, litowy do, lub ordzawiacz w sprayu.
Dobra, następnie yy, szafeczka, która też często się pojawia, a dokładnie organizer warsztatowy z szufladami w zestawie etykiety samoprzylepne i są dwa zestawy do wyboru, czterdzieści złotych. Pierwszy zestaw to jest ten z przodu, w miarę trzydzieści i pół na czterdzieści jeden i pół na szesnaście i pół i drugi z tyłu z mniejszymi szufladkami trzydzieści i pół na czterdzieści jeden i pół na trzynaście i pół. Niezbędny pomocnik w utrzymaniu porządku w warsztacie lub garażu. Następnie śruby do płyt wiórowych do wyboru pięć razy sześćdziesiąt milimetrów sto pięćdziesiąt sztuk, pięć razy pięćdziesiąt milimetrów dwieście pięćdziesiąt sztuk, cztery razy czterdzieści milimetrów czterysta sztuk i cztery razy trzydzieści milimetrów sześćset sztuk. Mówimy oczywiście o wkrętach. Z prawej strony młotki po dwadzieścia złotych do wyboru młotek drewniany, gumowy, ciesielski, ślusarski lub dwuobuchowy, czyli takie młoteczki. Następnie zestaw podkładek ochronnych lub stoperów, do wyboru zestaw podkładek meblowych lub filcowych, podkładek tłumiących i antypoślizgowych lub stoperów do drzwi. osiem zestawów do wyboru, każdy po sześć złotych. I z prawej strony na koniec taśma tkaninowa. Jest to taśma z firmy trzy M za piętnaście złotych i mamy dwa rozmiary do wyboru. Dobra. A tu jeszcze możemy tylko powiedzieć pokrótce. Tu mamy sprzęty online. Po pierwsze akumulatorowa grzechotka dwunastowoltowa z akumulatorem i ładowarką za sto czterdzieści złotych, trzydzieści procent przeceny. Także spora promocja. Następnie mamy czterdzieści procent przeceny, też sporo. Jest, jest to akumulatorowa piła ręczna tarczowa dwunastowoltowa bez akumulatora i ładowarki za cenę osiemdziesiąt trzy złote. Następnie mamy za trzysta dwadzieścia osiem Parkside Performance, akumulatorowa wiertarko-wkrętarka dwunastowoltowa, pięć amperogodzina bateria z akumulatorem i ładowarką w zestawie, trzydzieści procent przeceny. Następnie trzydzieści pięć procent przeceny za akumulatorową kosiarkę czterdziestowoltową bez akumulatora i ładowarki czterysta dwadzieścia jeden złotych. Pod spodem trzydzieści procent przeceny, czyli dwieście dziewięć złotych za bęben lub wąż ogrodowy z blokadą, zielony lub szary, dwadzieścia pięć metrów, jedna druga cala. Tak wygląda. I na koniec za dziewięćdziesiąt siedem złotych, czyli również trzydzieści procent taniej, elektryczna podkaszarka pięćset pięćdziesiąt watów.
Ok. Zobaczmy. Tak, na dzisiaj to tyle. Szybki przegląd. Było parę fajnych opcji do wyboru. Online też jest coś, co można sobie zakupić, na przykład właśnie taką wkrętarkę, bo trzydzieści procent przeceny to sporo. Dobra. Dzięki za obejrzenie filmu. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia już za tydzień. Cześć.